Wielu mniema i głosi, że miłość odbiera rozum i ludzi jakoby w głupców zamienia. To mniemanie chyba jednak jest nieco mylące. Miłość potęga jest, która niszczy prawo. Piękna miłość, ale na górze róże, na dole piasek, nic ich nie rozłączy, tylko ojca pasek. Jakie jest pokolenie XXI wieku? My z drugiej połowy XX wieku, rozbijający atomy, zdobywcy księżyca, wstydzimy się miękkich gestów. Szukam cię, a gdy cię widzę, udaję, że nie widzę. Kocham cię, a gdy cię spotykam, udaję, że cię nie kocham. Zginę przez ciebie, nim zginę, krzyknę, że nie zginę. Przypadkiem.
Lubię ci szeptać słowa, które
Nic nie znaczą. Powiedz mi, że mnie kochasz.
powiem, ale nie potrafię tego wyrazić prostymi słowami, dlatego ułożyłem wiersz.
Więc
Ty szczęście moje wiosenne, zimowe, letnie i jesienne. Kocham cię w słońcu i przy blasku świec.
mów dalej, proszę.
Kocham cię w kapeluszu i w berecie, w wielkim wietrze, na szosie i na koncercie, w psach i brzozach i malinach i klonach. I gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiona, gdy jajko roztukujesz ładnie, nawet gdy ci łyżka spadnie.
Mów do mnie jeszcze. Twoje słowa w mym sercu wywołują dreszcze. Mów do mnie jeszcze. Ludzie nas nie słyszą.
Kocham cię w taksówce i w samochodzie bez wyjątku, i na końcu ulicy i na początku. I gdy włosy grzebienisz ładnie, w niebezpieczeństwie i na karuzeli, w morzu, w górach, w kaloszach i boso, dzisiaj, wczoraj, jutro, dniem i nocą. I wiosną, kiedy jaskółka przylała.
A latem jak mnie kochasz.
Jak treść lata.
A jesienią, gdy chmurki humorki?
Nawet wtedy, gdy gubisz parasolki.
A gdy zima przesrebrzy ramy okien?
Zimą kocham cię jak wesoły ogień, blisko przy twoim sercu i koło niego, a za oknami śnieg, wrony na śniegu.
Powiedz mi na dobranoc, wyszeptaj przez usta senne. Za cóż taka zapłata, ten raj przy tobie tak błogi? Ty jesteś światłem świata i pieśnią mojej drogi. Lubię słowa, które coś znaczą.
Nieważne jak i nieważne jest gdzie, dla ciebie żyję, teraz to wiem. Niełatwo mi czasem zrozumieć cię, to przeznaczenie, więc kochaj mnie, jestem dla ciebie, mój aniele. Nie proszę o nic więcej niż możesz dać. Czy to miłość do krwi pokaże nam czas. I nieważne co mówią słowa ostre jak szkło, ty kochaj mnie i ze mną bądź, to tak wiele.